Dzisiaj pokażę Ci, jak można w prosty sposób skonstruować sobie plan oszczędności na jakiś określony cel. To może być dowolna rzecz, dowolne marzenie, które chcesz zrealizować i potrzebujesz rozłożyć w czasie uzbieranie środków na ten cel. Dla mnie to będzie lista na wkład własny do domu, więc dosyć duża sprawa. Ale jeśli masz jakieś, jakiekolwiek inne potrzeby, które chcesz w ten sposób sobie zaplanować, to zapraszam Cię do rysowania razem ze mną. Więc zaczniemy od nagłówka. To będzie taki bardzo prosty nagłówek, gdzie napiszę sobie po prostu, na co chcę oszczędzić pieniądze. Nie przejmuję się tu jakoś specjalnie, żeby te literki były wzdłuż jednej linii, wręcz przeciwnie. Piszę je jedną wyżej, jedną niżej. I ponieważ w moim przypadku jest to plan na wkład własny na, na zakup nowego domu, to narysuję sobie tutaj po prostu taki prosty, dudlowy domek. Jeśli Ty zbierasz na sukienkę, aparat, wyjazd, to możesz narysować swoją ikonkę. Pamiętaj, że możesz uprościć każdy kształt i wszystko się da narysować za pomocą prostych kształtów, kresek, kropek. I to wcale nie musi być super realistyczne, więc mój domek też będzie taki bardzo bajkowy i narysowany kilkoma dosłownie kreskami. Możesz to zrobić najpierw ołówkiem, wtedy będziesz się czuć na pewno trochę pewniej, a potem poprawić całość cienkopisem. I jeszcze może kilka cegiełek. I gotowe. I tutaj sobie dopiszę jeszcze tak, żeby konkretnie było wiadomo, o co chodzi. Takie rozwinięcie mojego nagłówka, czyli w moim przypadku to będzie, czyli wkład własny na dom. A Ty napisz, na cokolwiek oszczędzasz. To mogą być przeróżne rzeczy. I teraz moja lista będzie się składała z dwóch części. W pierwszej, i ujmę to w dwóch ramkach, w pierwszej, takiej trochę mniejszej, też możesz sobie to wcześniej wyrysować ołówkiem, zapiszę sobie moje konkretne założenia, czyli ile chcę miesięcznie zaoszczędzić na ten dany, wybrany cel. Natomiast w drugiej ramce będę wpisywała konkretne kwoty, które rzeczywiście udało mi się odłożyć. Wiadomo, że różnie bywa w życiu i nie zawsze nam się udaje zrealizować różne założenia, więc to już będzie taka tabelka, która pomoże mi zweryfikować, jaką faktycznie kwotę udało mi się na ten cel odłożyć. I znowu biorę cienkopis. Takie rysowanie ramek długo nie trwa, a jest super zabawą i też zdecydowanie poprawia wizualnie wygląd takiej listy. Zrobimy sobie jeszcze tutaj takie haczyki. Zaczniemy od kółeczek i takimi haczykami sobie ozdobimy nasze ramki. Super też wyglądają cienie przy ramkach. I czas na uzupełnienie. W górnej części będą moje założenia, czyli bardzo konkretnie wyliczę sobie tutaj kwotę, którą chcę miesięcznie odłożyć na ten cel i zapiszę ją. A w drugiej części mamy weryfikację tych założeń, czyli rzeczywistość. I tą rameczkę podzielę na dwie części. W jednej wpiszę nazwy miesięcy i zaczynam od kwietnia, a po drugiej stronie będę wpisywała konkretną kwotę, którą rzeczywiście udało mi się odłożyć. Ponieważ ja chcę realizować ten mój cel przez rok, to wypiszę tutaj wszystkie miesiące i na samym końcu zostawię sobie przestrzeń na podsumowanie, podliczenie całej kwoty, którą udało mi się roz-, uzbierać. I gotowe. Marzenia są po to, żeby je realizować. Mam nadzieję, że dzięki wpisaniu takich konkretnych założeń uda Ci się zrealizować jakieś swoje marzenie. Powodzenia i do zobaczenia.